Słuchaj, teraz tak, na czterech kilometrach założymy sobie gogle. Jak otworzą rampę, to zakładamy gogle i wstajemy. Jak wstaniemy, ręce dajesz tu, kciuki pod taśmę i palcami trzymasz taśmę. I zaciśnij palce, o właśnie. W dół, to zobaczysz Google, Google Maps, także nie ma się czego bać.
Okej.
I teraz ja ci podam dwie komendy. Pierwsza komenda to będzie głowa do tyłu. Dajesz głowę do tyłu na moje prawe ramię. Mocno, mocno, mocno. Automatycznie klepnięcie w ramiona. Jest to sygnał dla ciebie, żeby puścić ręce. Puszczasz ręce i rączki dajesz tutaj, tak żeby tu był, tu, tu kąt prosty, tu kąt prosty i starasz się złączyć łopatki na plecach.
Hmm.
Żeby łokcie były wysoko.
Mhm.
Żeby dłonie nie były nisko, bo mi będzie to przeszkadzało. I teraz tu wkładam kamerę, tu jest kamera i do kamery. Buziaczek z jednej rączki, z drugiej rączki, serduszko. <laughs> Dobrze, pozdrawiasz kolegów i tak dalej.
Okej.
Bawisz się z kamerą. Pamiętaj, cały czas broda do góry, usta zamknięte, oddychasz nosem. Tej czynności całkowicie zależy nasze bezpieczeństwo. Jak tej czynności nie wykonamy, no to, no to lepiej nie mówić. W każdym razie jest taki problem, że ja tej czynności nie jestem w stanie fizycznie wykonać. Po prostu brakuje mi rąk. Więc ty to musisz zrobić. Pamiętaj, cały czas się uśmiechaj. Dobra? <laughs> Piąteczka.
Think I can fly. Think I can fly when I'm with you. My arms are wide, catching fire as the wind blows. I know that I'm rich enough for pride. I see a billion dollars in your eyes. Even if we're strangers till we die.
I wanna run away. I wanna run away. Anywhere out this place. I wanna run away. Just you and I, you and I, you and I, you and I. Just you and I.
I wanna run, chase the morning sun when I'm with you. Give it all away.
Okej, jak wrażenia, Mariusz? Fajnie było, nie? Spróbujemy się pokręcić, jakbyś się źle poczuł, to mi powiedz.
Dobra.
Tylko rączki szeroko, kolana przed siebie do góry, ręce pod kolana i stopy do góry. Pięknie, dobra, starczy. Trzymaj. Uśmiech do kamery w lewo, w lewo, okej. Dobra, nóżki do góry. Okej, dzięki.
Także dziękuję. Było super.
Dobra, zejdźmy na bok, żeby zrobić... Mariusz, jak było?
Super. Bar polecam wszystkim. Nie wyobrażałem sobie, że tak może być wspaniale. Tylko żałować, że Bóg nam nie dał skrzydeł.
<laughs> No, dokładnie. Dobra, chodź, robimy sobie.
Wykonane. Fajnie, gratuluję jeszcze raz.